Cześć, witam... Jezus. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim i witam was w odcinku takim lekko specjalnym. Jak widzicie, zrobimy sobie dzisiaj pałko opening. Jak widzicie, mamy 70 tysięcy coinsów, które zasponsorował nam użytkownik Max Lipy, który jest również wspaniałym widzem, ponieważ nie dość, że wspiera mnie Steamowo, czyli daje jakieś fajne rzeczy na Steam, jeżeli ma, nie chce, a mi daje, na przykład związane z Counter-Strike'iem. Druga rzecz to jest to właśnie, że zasponsorował mi coinsy i właśnie dzięki niemu możecie oglądać ten odcinek, więc jeżeli jesteście ze mną, napiszcie w komentarzu dziękuję MAX. Zaraz wam podam. Nick jest napisany oczywiście w opisie, więc jeżeli chcecie, to piszcie max.pl, lipy, nie PL, tylko lipy, na odwrót i podziękujmy mu za to, że dzięki niemu mogliśmy obejrzeć ten odcinek. I do czego przejdziemy? Od razu do rzeczy. Jak widzicie, jestem w szóstej lidze, a mój skład trochę się zmienił. Jak widzicie, się zmienił i to troszeczkę nawet powiedziałbym bardzo. <laughs> Bo już nie jest portugalski, a jest hiszpański. Jak widzicie, na napadzie zaczynamy od napadu. Jest Rodrigo, potem jest Uche, potem jest Gabi, prawa pomoc to jest Alex. Jak widzicie, ile ma tempa, 91 i nawet ma podania dobre, więc to jest naprawdę i fizyczność 80, to jest naprawdę fajnie się spisuje tutaj zawodnik. W obronie mamy Demarcosa, potem jest w obronie jest Pique oczywiście z, jak on się nazywa, z Pepe, z naszym killerem boiska. Na bramce jest Bravo z Barcelony. Tutaj mamy lewa obrona, to mamy Coentrao, który ma połączenie z wszystkimi, ponieważ jest tutaj na lewej pomocy jest Jesse Rodriguez, James Rodriguez, nie James Rodriguez, tylko Jesse Rodriguez. No i w SO mamy jeszcze również Isco, który się łączy z Gabi. Jak widzicie, mam tutaj bardzo dobre połączenie. Gdyby ten Uche był chociaż z jakiegoś hiszpańskiego, gdyby był z Hiszpanii po prostu, to by było bardzo dobre połączenie, ale póki co, no nie jest. I dzisiaj, dzięki właśnie Maxowi, kupimy sobie Benzemę, który będzie nam się świetnie tutaj komponował i zamiast Uche tutaj się wpieprzy. Pójdziemy go kupić. Rynek transferowy. Zobaczymy, kogo tam można w tych droższych napad. Napastnik, Liga BBVA, poziom Goldzik, narodowość nieważna. Zobaczymy, może kogoś znajdziemy takiego też droższego. Mamy tutaj Celidido, ale szukamy jakiegoś takiego dobrego naprawdę zawodnika. Mamy w końcu 70 tysięcy coinsów. O, czarny Neymar, może na niego? Nie, no na niego to trochę za dużo. A, oczywiście z nami na komunikatorze ze mną jest oczywiście mój kolega Michał. Przywitaj się,
Siema. Który rampę mi pilnowałeś ładnie.
który pilnował rampy, którego głos porównujecie do Bremu, a tak naprawdę to jest zwykły człowiek, którego znam na co dzień, 9-letnia znajomość, więc no mówię wam od razu, że to nie jest Bremu.
A nim nie jestem. Piąta liga, ty.
Dobra, mamy tutaj, <laughs> tutaj mamy, szukamy <laughs> jakiegoś napastnika. Nie przejmujcie się kolegą, kolega majaczy. Kogo my tu możemy sobie kupić? Bo teraz tu mamy w końcu jakieś pieniądze, możemy zaszaleć. Cicioricio, nie będziemy kupować Cicioricio. O, Mandzukic. Słyszałem, że gówno gra, więc nawet nie będę na niego patrzył. Kogo by tu można było sobie wziąć? No nie widzę tutaj, że...
Ty robisz pack opening, czy kupujesz zawodników?
No właśnie, sam nie wiem. Najpierw zrobię pack opening, ale kupię Benzemę. BN. Karim Benzema, dobra. Karim Benzema, 84 tempo, 80 strzelania, 74 fizyczności, 72 dribblingu, no nawet nie jest taki zły. I kto powiedział, że on po 30 tysięcy chodzi? On kosztuje tyle, ile ja mam. Jakie 30 tysięcy? Psów w dupę, dobra. Kit mi w jaja. Nie otwieramy, nie kupujemy zawodnika, otwieramy paczki. Dobra, zaczynamy. Sklep. Złote paczki. Pierwszy pack opening na moim kanale. Złota paczka 7,5. Ja zamykam oczy, wy otwieracie dupę. Znaczy nie, odwrót, ja zamykam oczy i dupę. I zamykamy oczy. I uwaga, w paczce jest. Zamykam. I Wakaso. O kurde, 93 tempa. To może być coś warty, ale nie widzę, nie sądzę, bo to niemiecka liga. Wystaw na licytację. Porównaj cenę, zobaczmy. 700. Pomyliłem się. Szybka sprzedaż.
Nie no, bardzo dobry zawodnik.
Co? Nie.
Bardzo dobry zawodnik, mi by się podobał.
76 strzelania, 70, 80, no nie jest taki zły, no. Dobra, biorę to, co mi się przyda, czyli karty kontraktu, karty kondycji, co mnie bardzo cieszy. Jakieś piłeczki. Wezmę sobie tą czerwoną, tą czarną, a w sumie to na razie może wszystko wezmę do klubu, nie będę nic sprzedawał. Wyślij do klubu. Dobra, będziemy wysyłać wszystko do klubu na razie. Dobra, pierwsza paczka z nami nie poszła pięknie, więc otworzymy drugą. Zamykam oczka. Zamykam oczka. Zamykam oczka. Wy już wiecie, ja jeszcze nie. Otwieram. No i niestety mamy tylko jakiegoś złotego od kondycji, ale on to nam się zbytnio nie przyda. Dużo kontraktów. Oj, kartę wartownik i strój Wenezueli. Tutaj kto nam się trafił? João Ferre z Francji, De La Bella <laughs> z Hiszpanii, Aspas z Hiszpanii, 82 tempa, no i jakiś Giglotoni, napastnik z Argentyny. No nie wygląda ciekawie, no tylko dwie sztuczki słabszą nogą, dobra. Wyślimy do klubu. 50, poszło na razie 13 tysięcy. Fajnie. Otwieramy kolejną, ja zamykam oczy. Zamykam, nic nie widzę, nic nie słyszę. Otwieram. O, Mantari, 70 tempa. I to tyle. Za AC Milanu, zobaczmy. Może on coś będzie. Wystaw na licytację. Porównaj cenę. Ile Mantari?
No dobra, 4000 zwróć, może być. Mamy jakichś innych jeszcze, Demichelisa. Boże, jaki zabójczy demon szybkości, 36 tempa, no pięknie. Jakiś Castro, o ładne tempo, lewa pomoc, Hiszpan. Ja bym go do składu sobie wpieprzył, ale wpieprzyć to sobie mogę zaraz sam. O, kondycja, leczenie. Trochę tych kart się przyda. O, jastrząb, to będzie coś warte, mi się wydaje. Dobra, między innymi wszystko do klubu. Dobra, 50 tysięcy mamy. Otwieramy kolejną paczkę. Zamykam oczka. Bądźcie ze mną w tej wierze. Módlcie się ze mną. Jej. Montro! Bardzo pięknie, już raz go miałem, poszedł za 12k. Czy również będzie dzisiaj tak bardzo dobrze jak dzisiaj? O, i jeszcze mamy Ignaseweci z CSKA Moskwa. Środkowa obrona, ale dobry jest, dobry, dobry zawodnik. Pazzini, Menes i Ajew, Hernane i Bedeju. No, paczka nie jest taka zła. Herb Schalke, głowa, kondycja. Dobra, najpierw zobaczę tego zawodnika, czy on chodzi teraz też po 10 tysięcy jak chodził, ale nawet ja bym sobie go do składu włożył, chociaż nie wiem, gdzie bym go sobie włożył, chyba w dupę. Dobra, porównaj cenę. No! 13 tysięcy, dobra. To mi się podoba ta paczka, to jednak to dobrze, to wyślij na listę transferową tego. Zobaczymy jeszcze tego obrońcę. Wystaw na licytację. Porównaj cenę. No ten obrońca 750, więc nie będzie szału.
Czaisz, gram z typem czarny Costa, czarny Jacko. No i właśnie mi się grać odechciało.
Wystaw na licytację, porównaj cenę. Sprawdzamy Meneza, dobra, Menez nic nie warty. Aju, IF, wystaw licytację, porównaj cenę. No IF też nie, za bardzo. Tutaj widzę, że był, ale i tak się odrobiła paczka, bardzo ładnie, jestem zadowolony z tej paczki. Takie paczki mogę przyjmować. Dobra. Otwieramy kolejną paczkę, mam nadzieję, że tym razem tak samo szczęśliwą jak poprzednią, a może jeszcze lepszą, ktoś czarny. A jak będzie ktoś czarny, to będzie epickość. I uwaga, zamykam oczy, bo łączymy się. Oj, niestety. Polak nam się trafił. Perquis. Nie znam takiego Polaka.
Perkis.
Perkis. Jest napisane quiz. Dobra, nieważne. Ale tutaj trafił nam się Zarate i Kaslew. Wszyscy z rosyjskiej. Dzisiaj mi się rosyjska liga trafia. To jak już tak na rosyjską lecimy, to fajnie było, jakby mi się Hulk trafił.
Trafił, no.
Trafił. O, herb Legii Warszawa. <laughs> Zaśpiewałbym coś, ale nie wiem, ile ludzi mnie z Warszawy ogląda, więc nie będę tego śpiewał. Wyślę to do klubu. Dobrze. 33 tysiące końców za nami. Otwieramy kolejną paczkę. Zamykam oczy. To już jest prawie już półmetek. Zamykam oczy i z dupy mi się tli. Feglucholi. 85 tempa, ale to jest nawet dobrze, bo tu widzę, że prawa pomoc to nawet nie jest tak źle. Sprawdzimy, po ile chodzi, ale nie będzie szału, chociaż to jest 83 overloa. Wystaw licytację. Dziwi mnie, że nie ma złotej karty. No i chodzi po 1200. No dobra, jest pięknie, nie jest źle. Dobra, dużo kondycji, dużo kontraktów, jakieś stroje i powtórka Vitolo. Dobra, wysyłam do klubu, mam 26 tysięcy końców. Chętnie bym kogoś kupił, no ale na razie póki co mi się team spisuje bardzo dobrze.
Uwaga, otwieram kolejną paczkę. Zamykam. Zamykam oczy, proszę. 19 tysięcy nam zostały jeszcze dwie paczki. 3 max. I... O, jakiś Zan i celular. I kokę. Kontrakty, motorniczy i strój. Dobra, wysyłam do klubu. 19 tysięcy mamy końców. Otwieramy kolejną. Mam nadzieję, że teraz szczęśliwą Griezmann, daj mi coś dobrego, proszę. Tak 50 tysięcy. To będę już taki uradowany, że... Petr Czech! Woohoo! I pięknie o to chodziło. Idziemy zobaczyć od razu cenę. Petr Czech. Wystawiam licytację, jak to będzie po 1000 końców, to komuś wywalę. I to jest 50 tysięcy końców!
A zaczynałeś mając 75.
Ale dobra, ale ty się tutaj nie mądruj. Dobra, mamy Petra Czecha, jest pięknie. Od razu go wysyłamy na transfer. Gdzie to jest? Wyślę sobie transferową, pięknie. Gluglum i Kriwakla jakiś. Dobra, kontrakty i znowuż powtórka Zana. Zana i boli mnie śmietana. Wyślij do klubu wszystko dokładnie. Duplikat, no to duplikat. Po ile ty chodzisz w duplikacie? Wystaw na licytację. Porównaj cenę i duplikat chodzi po 700, czyli quicksell. Trzymaj się, Zan. Dobra, mamy 12 tysięcy. Jeszcze przy dobrych wiatrach dwie otworzymy. Ostatnia paczka póki co na ten moment. Zamykam oczy. Może jeszcze jeden, jeszcze jedna. Jeszcze raz coś dobrego. Lopez! O kurde, ale mi teraz dwóch bramkarzy dropło 83 overlowa. Idziemy sprawdzić. Hiszpan. Sprawdź szybko licytację. Porównaj cenę i... 10 tysięcy! No! Ty, bo jak tak dobrze idziemy tym pędem, to ja bym jeszcze coś otworzył. Dobra, pójdziemy, jeszcze mamy 5 tysięcy, otworzymy jeszcze jakąś paczkę. Sprzedamy może Lopeza tą szybko na 5 tysięcy, może pójdzie. Czekajcie, wystaw na licytację. Porównaj cenę, zobaczmy. Tutaj 10k, 8, 8, 8. Ale tu tylko zaniżył 7,5. Dobra, wystawimy za 7. Dobra, wystawimy go, może szybko pójdzie. Lopezik, Hiszpan z AC Milanu. Dobra, wyślij Lopeza. Tutaj mamy jeszcze jakichś murzynków, karty kontraktów, kondycje, ligi, koszulki, do klubu wszystko. Dobra. Dobra, bo ostatnie trzy paczki były bardzo szczęśliwe, więc idę zobaczyć mój klub. I idziemy poszukać jakiegoś zawodnika. Gareth Bale, Rodriguez. A to są tylko wypożyczeni, więc nie ma lip. Szukamy tutaj Czecha, którego nie mogę znaleźć. Gdzie jest Czechuś? A, bo Czecha już chyba wysłałem na licytację. Dobra, jest na licytację. Dobra, wystawmy Czecha od razu tak za jakąś taką... O, najpierw tego jeszcze Monterino. Porównaj cenę. Po ile ty chodzisz? 13, 11, 12, 11, 12, 10. Dobra, 10 tysięcy najdrożej, czyli wystawiamy za 10.
No i co? To by było na tyle z tego pack openingu. Jeżeli ktoś jest chętny do giveawaya jakichś coinsów, no to bardzo jestem do dyspozycji na PW, na Facebooku oraz na YouTubie. Jeżeli gdzie chcecie, możecie mnie znaleźć. Kontakt do mnie zawsze jest. Ja już dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję wam za to, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie znajomym, jak to robicie dotychczas. Dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnym odcinku z pack openingu. Mam nadzieję, że jeszcze lepszego niż teraz i mam nadzieję, że Czechuś trafi się jeszcze nie raz. No, to by było na tyle. Michał, coś powiedz, że nie jesteś bremem.
Cześć.
<laughs> Jednak ćwok. Trzymajcie się.
You and my friends.